Mam dwie rzeczy, ale najpierw powiem pierwszą. Byliśmy z Michałem na zakupach, e, chyba w, sobo- w piątek. Pojechaliśmy do outletu w Piasecznie i staliśmy w takim sklepie, gdzie rzeczy nawet już wyprzedaż wyprzedaży jest po prostu droga. I stał tam mężczyzna, raczej Hindus, Pakistańczyk albo z tego rejonu, z całą rodziną i oni byli ubrani od stóp do głów, łącznie z ich dwójką dzieci, w produkty z tego sklepu, gdzie to po prostu jest bardzo drogie. I w pewnym momencie robili tam zakupy i ten mężczyzna otworzył taką, miał niepozorną torbę i z tej torby wyciągnął taki plik spiętych jak Artur dzisiaj dwusetek. I zaczął płacić za te zakupy. I pamiętam, że myśmy tak na to spojrzeli i Michał zadał takie pytanie. Nie powiedział, o bogaty człowiek, o mu się podoba, powodzi, tylko popatrzył na niego i powiedział tak. Interesuje mnie to, na czym on robi te pieniądze i z czego on te pieniądze zarabia. Dlaczego człowiek, który nie jest Polakiem, troszkę mówili po polsku, ale bardzo słabo, robi w naszym kraju takie pieniądze, gdzie teraz jest obrót bezgotówkowy, że przychodzi do sklepu, wyciąga taki... Słuchajcie, to było z, może ze sto tysięcy w tym pliku. On miał nowiutkie dwusetki. Artur dzisiaj miał używane. Gdy masz używane pieniądze, zajmują więcej miejsca, nowe zajmują mniej. I płaci gotówką za zakupy parę tysięcy złotych przy kasie. Mówi, interesuje mnie to, na czym on robi te pieniądze. Słuchajcie, weźcie to sobie. Naprawdę można się zastanowić i jeżeli nawet jakiś wzorzec widzimy, że działa, to w jakiś sposób jest to do powielenia, dodamy coś do tego. Ale to było właściwie postawione pytanie, bo ludzie patrzą na ludzi bogatych i mówią, ten jest bogaty, jakoś mu się udało. Nie. Na czym on robi te pieniądze? Jeszcze obcokrajowiec dukający po polsku w naszym kraju. Dobre jest to. A ponieważ drugi raz widzę taki plik banknotów, a świadków jest dwóch i to jest w przeciągu trzech dni, to uważam, że w ogóle jest to słowo od Boga. Miałam sen o mnie i o Michale, ale uważam, że jest to wzięcia dla was wszystkich. Przyśniło mi się, że byliśmy roślinkami w tym śnie. Ja byłam taką chudą roślinką i miałam taką niedużą bulwę, ale bardzo strzeliste do góry pędy. Miałam ich kilka, może cztery, pięć i na każdym był taki prawie rozkwitający kwiatek. I mówię, rozmawiał ze mną głos w tym śnie i mówię do tego głosu, dlaczego ja tak wyglądam? I ten głos do mnie mówi, powiedział, bo ty stałaś przed Bogiem na kolanach w modlitwie. I obok była druga roślinka i wiedziałam, że to jest Michał. I ta roślinka miała taką bulwę, słuchajcie, ale tak grubą, wielką i potężną. I z tej bulwy było tyle pędów, one może nie były tak bardzo wysokie jak moje, ale było ich tak strasznie dużo. I każdy był zakończony pączkiem albo ledwo rozkwitającym kwiatkiem. I ja tak spojrzałam na to i mówię, no ale on dlaczego tak wygląda?
I ten głos mi powiedział, bo on rozpoczyna okres owocowania. I ja wiedziałam, że chodzi o finanse. I gdy widzę dwa razy podobne pliki pieniędzy, to wiem, że mówi do mnie Bóg. W ogóle nie spotyka się często takiego widoku dwusetek w takich dużych plikach. Ludzie w ogóle nie noszą tak pieniędzy, bo prawie nikt się w tej chwili nie rozlicza też gotówkowo, a inni nie mają. Weźcie to sobie. Zaczyna się nowy czas. Czas owocowania i czas kwitnienia. To są odpowiedzi na, na, na modlitwy. Ja się, dlaczego ja miałam takie pojedyncze łodyżki i pączki? Zawsze mamy w życiu jakieś kierunki, w których się modlimy. I to są takie moje pączki. Ja się modlę też o pewne rzeczy w naszym życiu, ale wierzę w to, że w naszym życiu rozpoczyna się okres kwitnienia i owocowania i w życiu każdego z was, który po prostu to weźmie. I powiem wam jeszcze taką drugą rzecz i uważam, że te dwie rzeczy możecie sobie powiązać. Jechałam kiedyś i słuchałam takiego wywiadu. To był wywiad przeprowadzany z głównym rabinem Londynu. Czy teraz, czy kiedyś, nie wiem. Podejrzewam, że to mogło być sprzed paru lat. I ten młody człowiek, dość znany dziennikarz, zadał temu rabinowi takie pytanie. Powiedział tak. Mówi, powiedz, bo masz osiemdziesiąt parę lat i olbrzymie doświadczenie i pracę z ludźmi i znasz twojego Boga. Jak zwyciężać pomimo okoliczności? I ten rabin odpowiedział w taki sposób. Powiedział, to jest bardzo źle postawione pytanie, ponieważ nie istnieje coś takiego jak okoliczności w naszym życiu. Nie ma czegoś takiego jak okoliczności w naszym życiu. Okoliczności w swoim życiu masz tylko takie, jak ty je sam ukształtowałeś. Ja się zaczęłam nad tym zastanawiać, bo mówimy taką rzecz, że Jezus zwyciężył świat, co jest prawdą, i później dodajemy, no ale nie wyrwał nas z tego świata, dlatego są prześladowania, dlatego są trudności i dlatego są okoliczności. I ja kiedyś też tak myślałam, ale jak usłyszałam te słowa i zaczęłam się nad tym zastanawiać, że okoliczności mam w życiu tylko takie, na które się zgodzę i je ukształtuję, to znaczy, że problemy mam też tylko takie, na które się zgodzę i je ukształtuję. I to jest prawda. I mówimy, że jesteśmy prześladowani przez naszą wiarę, tak jak Jezus był, ale nikt nas nie prześladuje dlatego, że się na to nie zgodziliśmy. Tylko dlatego, że się na to zgodziliśmy, Jezus też. Wracaliśmy teraz przez Stambuł z Kenii. Dostałam maila i es em es-a, że przebukowali nam bilet i że nie lecimy ze Stambułu do Warszawy, tylko lecimy do Medyny. Ja tak mówię, Michał, mówię, przebukowali nam bilety, lecimy do Medyny. Mówię, to... I po angielsku było napisane, mówię, Medina, Medina. Mówię, co to ta Medina? Mówię, chyba Medyna.
I ja mówię, gdzie to w ogóle jest? Na Półwyspie gdzieś arabskim. Ja to sobie posprawdzałam, wiecie, bo do mnie mówi Bóg przez takie rzeczy. Uważam, że to w ogóle jest jakiś nowy kierunek, który powstaje. Nie na dziś może, ale naprawdę na za jakiś czas. Tam nie jeździ się głosić Ewangelii. Medyna jest w Arabii Saudyjskiej. W Arabii Saudyjskiej nie wolno głosić Ewangelii i nie wolno zakładać kościoła. Nie wolno nawet wieść Biblii. Jest tam kupa dyplomatów e, zagranicznych krajów i oni się powoli zaczynają od lat siedemdziesiątych mówić, że chcieliby mieć jakiś chrześcijański kościół. I jest nowy następca tronu, który jest postępowy i powiedział, że on da zgodę na ten kościół, ale za jakiś czas, bo na dzień dzisiejszy nie jest w stanie ochronić tego kościoła przed zamachami. A o powstaniu nowego kościoła rozmawia jakiś biskup dużej jakiejś kongregacji amerykańskiej i doradca do spraw religijnych Trumpa w tej chwili. W ogóle, żeby cokolwiek tam takiego pierwszego powstało, cokolwiek, nawet nie wiadomo, jakie by to było. Ale generalnie, słuchajcie, poza tym jest tam jeden i osiem miliona na całym Półwyspie Arabskim chrześcijan. Więc coś tam się dzieje, nie? I sobie pomyślałam tak, mówię, czy ja jestem gotowa jechać tam głosić Ewangelię? Karana śmiercią. Czy jestem gotowa na prześladowania? Czy jestem gotowa stworzyć te okoliczności w moim życiu? Bo tak jak powiedział ten rabin, wszelkie okoliczności, które mam w swoim życiu, są moją decyzją. Jest gdzieś jakaś wojna, możesz wyjechać. A możesz zostać. Decydujesz, czy to będzie okoliczność w twoim życiu. Jest słabo finansowo, możesz w tym miejscu zostać, a możesz się dokształcać, zmieniać pracę i szukać, żeby było inaczej, żeby owocować. Decydujesz o okolicznościach w swoim życiu. To, że jestem mężatką, to jest kwestia mojej decyzji. Z wszystkimi tego plusami i trudnościami. Jeżeli mam dzieci... <laughs> Nie rozmawiamy na temat ogonów. Słuchajcie, bo wiem, że niektórzy z was się tym zgorszyli. My się z tego śmiejemy. My naprawdę jesteśmy dojrzali w naszym małżeństwie. Jeżeli decydujecie się, żeby mieć dzieci, to jest to kwestia mojej, de- waszej decyzji, tak? Ja nie zdecydowałam tylko o tym, że przyszłam na ten świat, ale już praktycznie o wszystkim innym też. Miałam trudnego bardzo tatę, jeszcze żyję, ale o tym, czy będzie to goryczą w moim życiu i jak to dalej na mnie wpłynie, decyduję ja. Nie ma takiej okoliczności, o której my nie decydujemy. Tak jak powiedział ten rabin, nie istnieje coś takiego jak okoliczności, przez które my mamy, które my mamy przezwyciężać. My swoją decyzją kształtujemy okoliczności, decydujemy o wszystkim po kolei, co jest w naszym życiu. O tym, czy jesteśmy w czasie owocowania, też decydujemy my. O tym, czy masz depresję, też decydujesz ty. O tym, czy idziesz, coś robisz, decydujesz ty. O wszystkim decydujemy my. Nie, nie ma tych okoliczności, na które ty się nie zgodzisz, czy się nie zdecydujesz. Nie ma czegoś takiego, urodziłem się w takim kraju, dlatego tak jest. Wyjedź.
Dokładnie.
Albo nie narzekaj.
Amen.
Jest ci źle w małżeństwie? Rozwiedź się.
Albo nie wiem, nie żeń się, nie wychodź. Masz dużo dzieci, masz mało czasu. Przecież wszyscy wiemy, że jak się uprawia seks bez zabezpieczenia albo bez mądrości, rodzą się dzieci. No nie narzekaj, tylko ogarnij w ogóle to. Nie ma czegoś takiego jak przezwyciężanie trudności w okolicznościach. Decydujemy, jakie okoliczności są w naszym życiu. Wybieramy je. Bo jeżeli człowiek narzeka, to zwalnia z siebie z odpowiedzialności. A ten rabin powiedział taką rzecz. Przecież ty jesteś odpowiedzialny za okoliczności, które masz w swoim życiu, więc o co chodzi z tym przezwyciężaniem? Także bierzcie czas owocowania, bo wierzę, że mówi do nas o tym Bóg. Bo ja naprawdę przypadkiem nie widuję takich rzeczy. I myślmy o tym, że nie ma czegoś takiego jak okoliczności, które nam się przytrafiają. Tylko my decydujemy, czy my będziemy w tych okolicznościach żyć, albo czy to będzie miało miejsce w naszym życiu, czy nie. Bierzemy za to odpowiedzialność. Jezus zwyciężył świat. I zwycięstwo jest nasze, tak? Amen.